E, otwieram osiemdziesiąte siódme bieżącej kadencji obrady sesji Rady Miejskiej w Stąporkowie. Dzisiejsza sesja została zwołana w oparciu o artykuł dwudziesty ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminy, czyli na wniosek burmistrza. Serdecznie witam na dzisiejszych obradach przybyłych radnych. Witam panią burmistrz, witam pana skarbnika oraz wszystkich e, uczestniczących w naszych obradach online. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na stan piętnastu radnych sesji udział bierze dziewięciu, czyli Rada, czyli Rada jest, ma wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. W związku z obowiązującymi przepisami rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej dwa tysiące szesnaście łamane na sześćset siedemdziesiąt dziewięć z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy dziewięćdziesiąt pięć łamane na czterdzieści sześć łamane na W R O D O, a także artykuł dwudziesty ustęp jeden b ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja czterdzieści, tekst jednolity, informuje, iż obrady sesji są nagrywane oraz transmitowane na żywo. W punkcie trzecim mamy przyjęcie porządku obrad sesji. Czy ktoś z radnych ma uwagi do proponowanego porządku obrad dzisiejszej sesji? Nie widzę. W związku z tym przystępujemy do przyjęcia proponowanego porządku obrad. I poddaję pod głosowanie. Kto z radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dziewięciu radnych, zagłosowało dziewięciu radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła proponowany porządek dzisiejszych obrad dziewięcioma głosami za. W punkcie trzecim mamy rozpatrzenie projektu uchwał z prawa. Chciałbym poinformować, że projekty uchwał zaopiniowane pozytywnie co do zgodności z prawem zostały szczegółowo omówione na wspólnym posiedzeniu komisji i wszyscy radni są w ich posiadaniu. Nie będę ich odczytywał. W podpunkcie A mamy projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Stąporków na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego. Ten projekt uchwały został szeroko omówiony na dzisiejszym wspólnym posiedzeniu komisji. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Bardzo proszę, radny Jakub Dajczer.
Tak gwoli jasności, bo na poprzedniej sesji pani burmistrz była przeciwna uruchamianiu tych środków z rezerwy budżetowej, czyli rozumiem, że zmieniła zdanie i popiera to, aby tą rezerwę budżetową no, uruchomić.
Najbardziej pani burmistrz, tak jak jest wnioskodawcą tej uchwały, popiera to on wprowadzenie i rozwiązanie rezerwy inwestycyjnej. Na to zadanie.
Czyli Panie Skarbniku, jeszcze zadanie prosiłbym przytoczyć, to jest wymiana części wodociągu na terenie miasta i gminy Stąporków na osiedlu leśnym.
Na osiedlu leśnym.
Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Stąporków na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dziewięciu radnych, zagłosowało dziewięciu radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę dziewięcioma głosami za. W podpunkcie B mamy projekt uchwały w sprawie zmiany w budżecie gminy Stąporków na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Chciałbym poinformować, iż do przedmiotowego projektu uchwały zostały zostały naniesione zmiany, które były tematem dyskusji na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Miejskiej. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmian w budżecie gminy Stąporków na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dziewięciu radnych, zagłosowało dziewięciu radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę dziewięcioma głosami za. W podpunkcie C mamy projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Stąporków położonej w obrębie zero zero trzydzieści pięć Wólka Plebańska. I tutaj e, dla jasności chciałbym przytoczyć e, w paragrafie pierwszym i chodzi o działkę, bo będą dwie takie same uchwały, chodzi o działkę numer tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt pięć o powierzchni zero przecinek tysiąc hektara, dziesięć arów. Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Stąporków położonej w obrębie zero zero trzydzieści pięć Wólka Plebańska. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dziewięciu radnych. Zagłosowało zero, przeciw ośmiu i jeden radny wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że Rada Miejska odrzuciła projekt, ten projekt uchwały. Przechodzimy teraz do podpunktu D. W podpunkcie D mamy projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Stąporków, położonej w obrębie zero zero trzydzieści pięć Wólka Plebańska. I tutaj y, chodzi o numer działki tysiąc sześćset dwadzieścia sześć o powierzchni zero przecinek trzydzieści jeden hektara. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Stąporków położonej w obrębie zero zero trzydzieści pięć Wólka Plebańska. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło e, dziewięciu radnych, przeciw było ośmiu radnych, jeden radny wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że Rada Miejska odrzuciła projekt uchwały. Przechodzimy teraz do podpunktu E. W podpunkcie E mamy projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięćdziesiąt sześć łamane na trzysta osiemdziesiąt dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii w gminie Stąporków na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania bądź uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Uchwała Rady Miejskiej w Stąporkowie z dnia szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmiany uchwały numer pięćdziesiąt sześć łamane na trzysta osiemdziesiąt dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie e, przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii w gminie Stąporków na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Bardzo proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Bardzo proszę, kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Udział w głosowaniu wzięło dziewięciu radnych, zagłosowało dziewięciu radnych. Stwierdzam, że Rada Miejska w Stąporkowie przyjęła uchwałę dziewięcioma głosami za. Przechodzimy do następnego punktu. W punkcie czwartym mamy zamknięcie obrad sesji. I z uwagi na wyczerpanie porządku zamykam osiemdziesiąte siódme obrady sesji Rady Miejskiej w Stąporkowie. Dziękuję Państwu za przybycie. I tutaj w tym punkcie chciałbym jeszcze z okazji urodzin naszego kolegi, czterdziestych okrągłych urodzin, złożyć w imieniu własnym, jak i całej Rady wszystkiego najlepszego z okazji tak pięknej rocznicy urodzin. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu za przybycie.